Pistacja TV HD odświeżona, twórcą oprawy jest upadły Zap Media Intro Creators. Nowa telewizja na rynku telewizji fikcyjnych ITV Polska. ITV Group i Nowa 1 łączą się nawzajem. Telewizja LTV z odświeżoną oprawą graficzną. Na zegarach godzina 18. Witamy Państwa i zapraszamy na główne wydanie Zap News. I zaczynamy od 10 lutego 2021 roku. To wtedy Pistacja TV HD przeszła ogromne zmiany. Wprowadzono nową oprawę graficzną oraz aktualności i pogoda zyskały nową oprawę graficzną. Twórcą tej oprawy jest 1 lutego upadłe Zap Media Intro Creators. Przechodzimy do kolejnej informacji. Od stycznia działa ogólnokomercyjny kanał ITV Polska. Na nim można zobaczyć ciekawostki, wydarzenia, pogodę, niektóre filmy, no i oczywista oczywistość, program śniadaniowy Polska Wstaje. Miejmy nadzieję, że ta telewizja jak najszybciej zdobędzie popularność. Czas na trzeciego, przedostatniego newsa. Nowa Media łączy się z ITV Polska HD. Dokładnie połączyli się 2 marca 2021 roku. Wraz z połączeniem Nowa Media później uruchomi nowe kanały Nowa 2, Nowa Sport, Nowa Info oraz Nowa Music. Miejmy nadzieję, że to połączenie będzie trwało jak najdłużej. I doszliśmy już do ostatniego newsa. LTV został odśnieżony 1 marca. Wraz z zmianą oprawy graficznej powstał slogan hashtag LTV 2021. Tak akurat jest na oprawie graficznej. To by było na tyle w tym wydaniu i dziękujemy za obejrzenie, a następne wydanie Zap News zapraszamy najprawdopodobniej po 15 marcu. Dziękujemy Państwu i do widzenia.